W miniony czwartek, już po raz czwarty w Bielsku-Białej odbył się Beskidzki Festiwal Dobrej Energii. Bielscy strażacy świętowali 150. rocznicę istnienia tej formacji w naszym mieście. Nieco skromniejszy jubileusz, bo 40-lecie działalności uczciła miejska spółka ZJAD Bielsko-Biała S.A. Młodzieżowa Rada Miejska ogłosiła wyniki dorocznego konkursu fotograficznego Migawka. Rusza drugi etap remontu ulicy Grunwaldzkiej. W miniony czwartek, już po raz czwarty w Bielsku-Białej odbył się Beskidzki Festiwal Dobrej Energii. Święto ludzi zaangażowanych w mieście w krzewienie idei rozsądnego używania energii, stosowania odnawialnych jej źródeł i dbałości o środowisko naturalne znane jest już chyba wszystkim bielszczanom. W tym roku zmieniono nieco jego formułę, przenosząc miejsce akcji na teren Parku Słowackiego, kompleksu Orlik i Bielskiego Centrum Kultury, a jeszcze więcej uwagi niż poprzednio poświęcono najmłodszej części obywateli miasta, kilku i kilkunastolatkom. W bloku porannym większość wydarzeń, pokazów, zabaw i eksperymentów odbywała się pod gołym niebem. Tu odbiorcami były przedszkolaki i młodzież szkolna.
Jest to też efekt lokalizacji, ponieważ w tej chwili jesteśmy w budynku BZ-u, a atrakcje są rozłożone również na terenie Parku Słowackiego, na terenie stadionu Orlik. Także tej przestrzeni mamy bardzo dużo, stąd można było ustawić blisko 20 różnych punktów z różnymi atrakcjami dla dzieci, młodzieży, dorosłych.
W bloku popołudniowym organizatorzy nastawili się na młodzież starszą i całe rodziny. Były też zupełne nowości. Gra terenowa dla rodzin oraz wieczorna gala zorganizowana dla uhonorowania osób i firm najbardziej zaangażowanych w ideę poszanowania energii.
Tak, w czasie gali chcemy uhonorować te firmy, które przyczyniły się do rozpowszechnienia naszej akcji, do tego, żeby promować efektywność energetyczną i eliminować emisję dwutlenku węgla. Dlatego chcemy im wręczyć statuetki jako nagrody od Urzędu Miejskiego, od Biura Zarządzania Energią.
Bielscy strażacy świętowali 150. rocznicę istnienia tej formacji w naszym mieście. Choć obchody tej zacnej rocznicy rozłożono aż na 3 dni, zasadnicza uroczystość odbyła się w niedzielę 8 czerwca na Placu Ratuszowym. Przed wejściem do magistratu w zwartym szyku ustawili się przedstawiciele Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczej Straży Pożarnej. W uroczystości udział wzięli znamienici goście z zastępcą komendanta głównego PSP nadbrygadierem Piotrem Kwiatkowskim, wiceprezesem zarządu głównego Związku OSP druhem profesorem Markiem Trąbskim, władzami samorządowymi miasta i powiatu, duchownymi i przedstawicielami wielu organizacji działających na naszym terenie.
Po odegraniu hymnu państwowego i wciągnięciu flagi na maszt wręczono medale, wyróżnienia oraz awanse na wyższe stopnie zawodowe. Okolicznościowe przemówienia były okazją do złożenia podziękowań wszystkim pełniącym służbę za codzienny trud oraz zaangażowanie w niesienie pomocy.
Szanowni Państwo, drodzy strażacy, niech mi będzie wolno zwrócić się teraz bezpośrednio do Was. Z okazji jubileuszu 150-lecia powstania w naszym mieście Straży Pożarnej przyjmijcie proszę moje od całego samorządu miasta, również powiatu bielskiego gratulacje i słowa najwyższego uznania dla Waszych dokonań. Życzymy Wam wytrwałości na obranej drodze, odwagi i rozsądku podczas wszystkich podejmowanych przez nas działań ratowniczych i jak najmniejszej liczby akcji. Życzymy, byście swoje umiejętności i wyszkolenie sprawdzali wyłącznie podczas ćwiczeń i zawodów strażackich. Życzę Wam również realizacji wszystkich planów i zamierzeń oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Na zakończenie chciałbym w naszym imieniu samorządowców pogratulować wszystkim strażakom, którzy dzisiaj zostali odznaczeni oraz tym, którzy otrzymali awanse na wyższe stopnie. Te wyróżnienia to najlepszy dowód na to, że Wasza służba jest bardzo wysoko ceniona. Raz jeszcze gratulujemy i życzymy Wam wszystkiego najlepszego.
Po kończącej uroczystość defiladzie wszystkich obecnych na placu ratuszowym zaproszono na pokaz zabytkowego i współczesnego sprzętu gaśniczego. Nad miastem przeleciały również dwa samoloty typu Dromader pełniące w Śląskiej Straży stałe dyżury. Nieco skromniejszy jubileusz, bo 40-lecie działalności uczciła miejska spółka ZJAD Bielsko-Biała S.A. Uroczystość zorganizowano w hotelu Dębowiec, znajdującym się w kompleksie budynków należących do Bielskiego Zjadu. Firma znana jest z administrowania koleją gondolową na Szyndzielnię czy ośrodkiem rekreacyjno-narciarskim Dębowiec. Największą jednak gałęzią działalności wyrastającą bezpośrednio z informatycznych korzeni spółki jest organizacja największych w kraju targów branży energetycznej Energetap. Za dotychczasową działalność podczas jubileuszowej uroczystości podziękowano najbardziej zasłużonym pracownikom firmy oraz osobom zaangażowanym w jej rozwój. Władze spółki z tej okazji wydały specjalny pamiątkowy medal. Ten pierwszy otrzymał prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult. Młodzieżowa Rada Miejska ogłosiła wyniki dorocznego konkursu fotograficznego Migawka. Tegoroczna edycja odbyła się już po raz 10, to już więc trzeci jubileusz w tym wydaniu serwisu. Przypomnijmy tylko, że konkurs organizowany jest przez bielską młodzież i do niej też jest skierowany. Prace są jednak oceniane również przez fotograficznych zawodowców, a przewodniczącym jury jest chyba najbardziej znana postać bielskiego świata fotograficznego Andrzej Baturo.
Trzeba było po prostu najpierw pomyśleć, a później fotografować.
I to nie jest prawda, że fotografuje się aparatem. Fotografuje się głównie głową, a niektórzy fotografują i głową, i sercem. Poza tym pamiętajcie o tym, że fotografia jest takim medium, które dokumentuje rzeczywistość. Natomiast mądry człowiek z aparatem powinien tą rzeczywistość komentować.
W konkursie fotograficznym udział wziąć mogły osoby, które nie ukończyły 25 roku życia i nie zajmowały się fotografią zawodowo. Tak jak mówię, no tutaj uczestnikami głównie były osoby ze szkół ponadgimnazjalnych, gimnazjalnych, ze szkół podstawowych, no niestety tutaj niewielu było uczestników. W tegorocznej edycji zostało nadesłanych ponad 500 zdjęć, więc bardzo się cieszymy. Poziom był naprawdę wysoki. Nadsyłane prace oceniane były w czterech kategoriach: kontrasty, absurdy, sztuka uliczna oraz emocje.
Laureatami w wymienionych kategoriach zostali Justyna Gluza, Marta Wala i dwukrotnie Monika Wojtylak. Rusza drugi etap remontu ulicy Grunwaldzkiej. O kapitalnym remoncie ronda na Placu Zwycięstwa i odchodzącym od niego odcinku ulicy Grunwaldzkiej mówiliśmy rok temu. Wtedy remont zakończył się na wysokości skrzyżowania z ulicą Kossaka. Teraz rusza drugi etap remontu. Od tego miejsca aż do ulicy 3 Maja.
Myśmy rzeczywiście zapowiadali, że ten ciąg dalszy nastąpi. Nie wiedzieliśmy, w jakim zakresie i w jakim czasie będzie to możliwe. Na dzień dzisiejszy możemy potwierdzić, myślę, że ta informacja już dociera do mieszkańców, że kontynuujemy. Chcemy już zakończyć i remont aż do 3 maja całego ciągu ulicy Grunwaldzkiej. I to się rozpocznie w najbliższych dniach, ponieważ w tym tygodniu przekazujemy plac budowy wykonawcy, a myślę, że on już tę pracę zacznie organizować w przyszłym. To będzie związane oczywiście z pewnymi utrudnieniami. Będziemy mieli podobny schemat organizacji ruchu jak w zeszłym roku, czyli zachowamy jeden kierunek jadąc tutaj od 3 maja w górę. No, reszta będzie realizowana poprzez te istniejące ciągi ulic. Wcześniej, tak jak zwykle to robimy, przystąpią do prac służby od tych sieci, które są pod jezdnią. Część udało się już zrealizować w tym roku, ta końcówka będzie realizowana wyprzedzająco przed robotami drogowymi.